The snow is falling down. I've been longing for this Christmas, when everyone's around to share this holiday. Yes, it's a time of happiness, a time of joy, but now this year is twice as special, 'cause I'm hoping for us to fall in love in this winter wonderland.
Się dzieje. No.
Tak, masz cieni pierwszy. Pobudka mija.
Pobudka, Micia. Już jest rano, tak.
Tak, Jano. Jano jest. Jaki podwójny jąśkę.
Miusi stylóweczka na dzisiaj. To jest wszystko po bracie i spodenki, te leginsy są z Ro & Joe i bluza jest z Zary. Znalazłam ją wczoraj w piwnicy. Wyprałam od razu. No i jest na pierwszy dzień vlogmasu.
Sleigh bells ringing, diamonds blinging.
No i mamy 1 grudnia i zaczynamy vlogmas, a że 1 grudnia, no to standardowo moje imieninki, więc idziemy sobie na pyszne śniadanko. W miejscu, w którym Paweł jeszcze nie był, ja byłam tam z przyjaciółką, może kojarzycie, zachwalałam tam cynamonkę, bo była przepyszna, no i takiego bajgla i zamierzam dzisiaj otworzyć ten zestaw. Także lecimy. No i kawka wleci.
Favorite season, sleigh bells ringing, diamonds blinging.
Także tutaj jest mój bajgiel i to jest porządna porcja. Zobaczcie, jakie to jest wielkie, co nie? To jest takie już konkretne. A Paweł ma jakieś bardzo serowe tosty, także zajadamy.
Carol singing, favorite season. They said, say Nick, what you got up in that bag, yeah. I got racks, racks in my sack, hurt my back, yeah. They said, say Nick, what you got up in that bag, yeah. I got racks, racks in my sack, hurt my back, yeah. Frozen, neck is frozen.
Zapomniałam rano o moich kalendarzach, więc zaraz to zrobimy, ale najpierw pójdę do piwnicy i przyniosę na dzisiaj dekoracje jakieś świąteczne. To, co mam, zobaczę, bo nawet nie pamiętam. Jakoś tak dzisiaj ciemno. No i pokazuję Wam, jakie w ogóle mam kalendarze, czego się możecie u mnie spodziewać. Nie będzie codziennie wielkiego otwierania trwającego kilka minut, bo dla mnie to jest bez sensu. Więc po prostu pokażę Wam dzisiaj, jakie mam kalendarze, jak one wyglądają z zewnątrz, a później będę pokazywać Wam tylko dosłownie jedna klatka z tym, co jest w środku. Więc mam kalendarz z Linda z czekoladkami. Tutaj dzisiaj otworzę jedyneczkę, chociaż nie wiem, czy zjem, bo mam cynamonkę, którą wzięłam na wynos i to już będzie too much, ale otworzę.
I najwyżej odłożę na bok. Tutaj mam również kalendarz z Bourjois, który dostałam od marki. I on wygląda tak, że mamy tutaj kosmetyczkę, a w środku pudełeczka z numerkami. Ja sobie zaraz wyszukam jedynki. Żałuję, że tych numerków nie ma tutaj na górze. Dużo łatwiej by się to wyszukiwało. Natomiast może to jest pierwsze podejście kalendarza tej marki, bo wcześniej o nim nie słyszałam. Także może będą wiedzieli na przyszłość, jak to zrobić lepiej. Natomiast jestem bardzo wdzięczna, że dostałam ten kalendarz. Kosmetyczkę już moja mama powiedziała, że zabiera po grudniu. Na razie jeszcze jej nie oddaję, bo muszę mieć gdzie to trzymać. No ale ogólnie kosmetyki tej marki uwielbiam, więc na pewno będę z nich korzystać. No i sama jestem ciekawa, co tutaj w środku mamy. Natomiast drugi kalendarz to kalendarz marki The Body Shop. Ja Wam pokazywałam na Instagramie, jak do mnie przyszła ta paczka. No była to dla mnie ogromna niespodzianka, dlatego bardzo się cieszę. Czekajcie, jakoś on musi stać. Ten kalendarz to takie małe dzieło sztuki. Zobaczcie, jak on pięknie wygląda we wszystkich detalach. No, cudowny. Tutaj jeszcze mamy takie półeczki z numerkami. No i będziemy zaraz szukać jedynki. Już widzę, że tutaj jej nie ma. A w środku krem do rąk. Ja już mam jeden taki truskawkowy, czy tam malinowy w aucie, więc ten będzie w torebce. No i teraz musimy tutaj znaleźć jedyneczkę. Paleta cieni do powiek. Bardzo ładne kolory, ale co ciekawe, zobaczcie na to lusterko. Super do malowania. Takie ruchome lustereczko. Pakuję do kosmetyczki. Oczywiście będę używać fajne takie nudziaki. Czekoladka. Także te rzeczy dzisiaj były w moim kalendarzu adwentowym, ale ja najbardziej cieszę się z otwierania kalendarza z dziećmi, więc na to czekam. Już przebieram nogami, no ale Aleks jest w przedszkolu i stwierdziłam, że bez sensu na wariata rano otwierać codziennie i w zasadzie no, on nie będzie mógł nawet wykonać tych zadań. Także będziemy otwierać codziennie po przedszkolu, jak wróci. I od razu będziemy się zabierać do zadań, które będą w tych domkach. Pokażę Wam dzisiaj, jak w ogóle wyszedł ten kalendarz, bo chyba Wam tego nie pokazywałam. Pokazywałam na Instagramie, ale wiem, że Instagram a YouTube to nie to samo i nie każdy widział. Więc mam go w samochodzie złożonego, żeby nie chciałam, żeby wczoraj Aleks go widział, więc dzisiaj go przyniosę i w całej okazałości Wam pokażę. No i zaczniemy sobie wykonywać te zadania. A na ten moment ja lecę robić pranie i włączam robota. Aha, jeszcze Wam pokażę, bo przyszły do mnie dwa kombinezony dla Aleksa i dla Mici, więc przy okazji Wam pokażę. W końcu zdecydowałam się na markę Ducks Day.
Polecałyście też Reimę i Fluff najbardziej. No ale ten Ducks Day pojawiał się bardzo, bardzo często. No i faktycznie kombinezony są super. Ja je mierzyłam stacjonarnie, żeby wiedzieć, jaki mi wziąć rozmiar, bo z Miją miałam problem. Nie wiedziałam, czy brać 74 czy 80. No więc wzięłam 80, no bo ona ma te 12 miesięcy. On jest troszeczkę większy, więc muszę podwijać nogawki, ale liczę, że może w takim razie będzie jeszcze na za rok. Poprzedni, który miałam po Aleksie, w którym ona jeszcze chodziła teraz, zanim ten zdążył przyjść, sprzedałam, więc cieszę się, ponieważ no, nie chciałam mieć dwóch kombinezonów. Chciałam, żeby tamten poszedł w świat, a chciałam jej kupić właśnie z tej marki. I tutaj jest Alexa. Wzięłam też w takim uniwersalnym, powiedzmy, wzorze, z nadzieją, że właśnie Micia po nim go przejmie. I to jest rozmiar, już Wam mówię, 98 na 104. One są naprawdę duże, więc ja się zastanawiałam nad tym jeszcze większym, czyli 104 na 110, ale on był naprawdę taki, że chyba ja bym w niego weszła. Także wzięłam ten, no i jesteśmy gotowi na zimę. Nie wiem, czy zjem taką dużą, ale kawkę na pewno wypiję i dalej działam, bo ogarniam ogólnie tak mieszkanie, żeby przygotować wszystko, żeby było fajnie, miło i przyjemnie, później żebyśmy mogli je dekorować. Dalej czytam tą książkę Czuła Przewodniczka, a to dlatego, że jest to książka, która wymaga skupienia, to nie czyta się tak lekko, więc ja to robię tylko wtedy, kiedy albo dzieci śpią, albo w kąpieli. No a teraz mam taki moment w ciągu dnia, <laughs> w sumie nie wiem, kiedy taki miałam, że Mija śpi i w sumie wszystko już zrobiłam do tej pory, co miałam zrobić. No i czytam.
Jak cię złapię, po prostu. Gdzie? Tego słodzika, tego mojego. Cześć!
My z Micią zjadłyśmy właśnie obiad i czekamy na Aleksa. Paweł po niego pojechał i my już tutaj mamy wszystko przygotowane. W sumie nie wiem, na co czekam bardziej, na Aleksa czy na deskę, ponieważ nam się zepsuła i Paweł <laughs> przywiezie nową. No ale takie atrakcje na 1 grudnia. I pokażę Wam, jak to wszystko tutaj wygląda. Tutaj mamy skarpetę, tutaj mamy kalendarz zawieszony w tym miejscu. Tutaj był obrazek, więc po prostu zdjęłam ten obrazek i powiesiłam, żeby wszystko było koło siebie. No i czekamy na Aleksa. Zobaczymy jego reakcję. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Cześć! To jest kalendarz adwentowy. Będziemy razem odliczać do świąt. Masz tutaj 24 takie domki i w każdym domku będzie dla ciebie jakieś zadanie od świętego Mikołaja do wykonania i może jakieś prezenty.
Co to jest? Zobacz. Wyciągnij. No, mam przeczytać?
Tak.
Puść to.
No.
Zostawimy i przeczytamy, co tu jest napisane. 1 grudnia. Udekoruj dom z rodzicami i napisz list do świętego Mikołaja. Zadanie numer 1.
I teraz trzeba zobaczyć, co w tej skarpecie jest. Co tutaj zostawił ten Mikołaj?
Co to jest skarpecie?
No, jeju, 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 jeju. To ja
A to?
Pieczątki?
Pieczątki nawet i ołóweczek niezastrugany.
No.
Dobrze, że tata ma strugaczkę.
Masz? Jezu, to dobrze.
Dokładnie podszukaj pod każdą poduszką. Co to?
Książka.
Świąteczna książka.
Ja cię, książka świąteczna.
Będziemy czytać dzisiaj.
No mamusia będzie pisała list.
No możesz, mama.
Mamusia, tak? Dobra.
Ja chcę, żeby Mikołaj mi kupił autko
Autko. Pamiętaj, mówiłem coś o jakimś torze wyścigowym.
i taki i numerki na torze.
To jeszcze raz, Aleksik. Czyli tak, tor wyścigowy, tak?
Tak, tak.
Mam pisać? Tor. I Audi jakie?
Ale no, Audi przecież no napis.
<laughs> Słyszysz, Aleksa?
Mama.
Audi przecież, no napisz, mama. Jakie to było Audi? RS?
RS5.
RS5.
Dobra.
A co ma napisać?
No, że to jest list dla świętego Mikołaja, tak?
To tutaj napisz, że dla Mikołaja. On na pewno będzie wiedział po twoim piśmie, on zna twój styl pisma. O, ładnie. Tak?
Tak.
Super! Po tym rozpozna.
I pieniądz smoka.
No i co?
Idziemy chyba zanieść na parapet w twoim pokoiku.
Trzeba to zanieść na parapet, żeby to Mikołaj wziął. Jak będziesz spał.
Zobaczymy jutro właśnie, czy zabierze.
No, jak będę
Chodź.
Idź z mamusią.
spał.
Zobacz. No wyciągaj go. Ale fajny. Zobacz. Tu będzie mi Jusia chyba ściągać, wiesz? Ja proponuję, Aleksiu, tutaj.
No to...
Piękny jest. Pomożesz mi? Zobacz. Mam takie poduszeczki, taką. Drugą mam taką. I jeszcze mam taką czerwoną. To co, obwlekamy? Dobra.
Nie, nie. Na ziemię.
U nas właśnie mała aferka, ale zaraz ją załagodzimy. Mamy tutaj książeczkę, którą Aleks dzisiaj dostał od Świętego Mikołaja i to jest taka książeczka dla dzieci, które bardzo wyczekują świąt i codziennie, tutaj widzicie, mamy do przeczytania jedną... Nie, nie, nie. I codziennie mamy tutaj do przeczytania jedną taką stronę, jeden kawałeczek. Tutaj będzie na jutro, także będziemy sobie codziennie też w ten sposób odliczać do świąt. Dzisiaj czytamy jedyneczkę, tak? Czytamy?
Tak.
Dobra. 1 grudnia. Ania mieszka w starym domu razem z mamą, tatą, młodszym bratem Julkiem, starszym bratem Markiem, kotką Klementyną i psem Klopsem. Ania uwielbia adwent, który właśnie się zaczyna. Klementyna gdzieś się schowała. Widzisz ją? Klementyna to kotek. Czy widzisz gdzieś tego kotka, gdzie on się schował?
Nie.
Poszukaj na obrazku.
Nie widzę. A ty?
Ja, poczekaj, tu są myszki. Tu są myszki, tu jest piesek, Klops.
Tutaj.
Znalazłeś! Tak, tu jest kotek! Brawo, Aleks, super! No to...
A tu są myski.
Tak, i tu wszyscy jedzą.
A tu jest myska w kijacie.
Tak, co ona tam robi? Czy my pokazaliśmy Wam naszą świąteczną pościel? Zobaczcie, jaka piękna. Mamy też podusie, tak? No i piżamki mamy wszyscy w miarę takie same. Już jest dobrze, Miju?
A mama, tak.
No i u nas się już dzisiaj kończy dzień, zaraz idziemy spać. Paweł pojechał na trening, znaczy na kosza. No to żegnamy się z Wami w dniu dzisiejszym, no i widzimy się jutro. Pa!
Pa.